Wejść z powrotem się nagrzać?
Nie no, wchodź już.
O, fuck!
Zwolnij oddech. Wolny oddech i się zanurz. Nie spinaj mięśni.
Of all things, to live in darkness must be the worst.
Fear is the only darkness.
Ile byłaś? piętnaście! Pół sekundy muszę wytrzymać.
Oddychaj wolno.
A!
Nie no, należy ci się order, bo...
To i tak już jest hit, że wszedłeś tam.
Znaczy ja podziwiam, bo ja nie wchodzę tam w ogóle, więc...
Dajcie spokój. To jest chore. Strach to jest takie cholerstwo, że jak się z nim spotkamy i potem tak już na chłodno robimy sobie w głowie taką retrospekcję, że a, zrobiłbym coś inaczej, to często właśnie po koniuszku do kłębka dochodzimy do wniosku, że no tak, no bo, bo się bałem. Ja wielokrotnie tak miałem, nie wiem, na egzaminach, że się do czegoś uczyłem jak wariat. Byłem święcie przekonany, że jestem dobrze przygotowany. Wszedłem na egzamin i gówno, gówno, a nie przygotowany. To znaczy strach mnie tak sparaliżował, że wszystko zapomniałem. Przygotowując się pod zawody na sali treningowej, wszystko picobello, kurde, wyniki, tutaj, tego, wow, wow, wow. Zawody, gong, dziękuję, do widzenia, sparaliżowany przez strach, zapomniał, jak wyprowadzić lewy prosty. Ten aspekt mentalny, psychicznego przygotowania jest po prostu nie mniej ważny, żeby osiągnąć coś więcej niż przeciętność. Tak więc na dzień dzisiejszy już tam nie tyle co stanowi dla mnie problem, żeby dalej kontynuować treningi fizyczne, ale mentalnie, żeby po prostu przezwyciężyć ten strach. Zauważyłem, że on mi się aktywuje gdzieś na wysokości plus czterdzieści pięć centymetrów w górę i wtedy ja wiem sam przed sobą, że to nie jest mój potencjał. To znaczy, że moja fizyczność, moje przygotowanie fizyczne jest zdecydowanie większe, ale jest hamowane przez strach, przez właśnie głowę. No i jak teraz zrobić, żeby to się wszystko fajnie spotkało w jednym punkcie i żeby zoptymalizować po prostu te przygotowania.
Warto jest wówczas mi stworzyć takie środowisko, w którym ten strach traci na wartości. Czyli jeżeli, konkretnie, jeżeli boję się, nie wiem, wskakiwać na podwyższenie plus pięćdziesiąt centymetrów z myślą, że o, za chwilę walnę po prostu glebę na plecy i rozwalę sobie głowę, no to podkładam sobie materac. Jeżeli mam w głowie myślenie, kurde, przy wygenerowaniu takiej siły eksplozywnej, jak walnę palcem o, o, tą, o cokolwiek twardego, to sobie je, go złamię, a nie chcę go sobie łamać w czasach panujących, bo wiadomo, co się dzieje w służbie zdrowia, tak więc co robię? Ubieram buty. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tworzę sobie plac zabaw na tyle bezpieczny, na ile jest to w ogóle możliwe i wtedy świadomie, z premedytacją, nazywając rzeczy po imieniu, staram się ten strach przed-, przezwyciężyć. Wtedy ma to sens, wtedy jest łatwiej, wtedy mamy takie poczucie, ja mam takie poczucie, że mam y, chociaż jakieś elementy pod kontrolą, że to nie jest totalny chaos, że ta siła się rozprasza, tylko że jestem sfokusowany, wiem, co mam zrobić, yy, mam to nazwane, rozkładam to na czynniki pierwsze, czyli mówię to, to, to i tamto muszę zrobić, a czy się już uda, nie wiem, spróbuję. Natomiast jeżeli to i tamto jest rozpierniczone i jeszcze nie wiem, czy mi się uda, to to jest po prostu za dużo bodźców, które generują i podbijają ten strach. Na tym etapie teraz jestem w przygotowaniach, stąd też pomysł, żeby uporać się z odwiecznym moim strachem dotyczącym w kwestii właśnie zimnej wody. Widzicie, sekunda, no dla kogoś mo- może się wydawać, Boże kochany, o czym on pieprzy, sekunda w zimnej wodzie, Jezu kochany. No tak, dla mnie sekunda w zimnej wodzie to jest wyzwanie, a dla ciebie może wyzwaniem by było skoczyć z dwunastu metrów na główkę z klifu. Dla mnie nie jest. Tak więc widzicie, ten strach nie dosyć, że mm, przejawia się w naszym życiu, w ró- pod różną postacią on występuje, to jeszcze różne jednostki, różne, różne osoby inaczej angażuje i inaczej po prostu gdzieś tam yy, tłamsi, no nie? No i w zasadzie tyle, no w zasadzie chciałem trochę o strachu powiedzieć. Da się to wyćwiczyć. Czy to jest łatwe? Fuck no. Nie jest to łatwe. W ogóle nie jest to łatwe. Łatwiej jest zrobić po prostu cztery serie po dziesięć przysiadu na dużym ciężarze, aniżeli, nie wiem, wy- wykonać pracę w głowie, czyli wróciłem znowu do medytacji, którą zostawiłem Czyli znowu po prostu staram się ten zewnętrzny świat jakby okroić do absolutnego minimum, żeby mnie nie rozpraszał, żeby moja po prostu mój fokus nie szedł teraz na to, co się dzieje w naszym kraju. Nie czytam wiadomości, nie oglądam, nie słucham radia, bo mnie to rozprasza, bo mi to zabiera energię, bo jak ja po prostu znowu mam słuchać, jak beznadziejnie jest, to ja się nie sfokusuję, aby wyśrubować po prostu rekord w wybiciu z kolan na podwyższenie. Jestem blisko, jak tylko po prostu wyjdę na prostą z tym zasranym prawym piszczelem, bo po dzień dzisiejszy mi jeszcze doskwiera. Niestety, myślałem, że się z nim rozprawiłem, gówno. Dlatego też widzicie na tych nagraniach mam jakieś tam ściągacze, podkładam sobie kuci kuci pod kolanka jakieś miękkie, miękkie maty i co nie tylko. Tak więc jak tylko z tym wyjdę na prostą, będzie mi łatwiej. No i tak to wygląda. Life goes on. Tak więc staram się, tak jak już w poprzednim vlogu powie- powiedziałem, wynajdywać elementy, które szwankują, które kuleją, które są do dupy i je masterować. Nie inaczej. Nigdy nie inaczej. Dlatego też odstawiłem swoje ulubione ćwiczenia, które nie optymalizowały po prostu moich przygotowań, mimo że mógłbym je robić dzień w dzień, dwa razy dziennie, bo są moimi ulubionymi, to nie, no po prostu one mi nie służyły, tak więc musiałem skonfrontować się z nowymi ćwiczeniami, nie tylko w aspekcie fizycznym, ale też psychicznym i tędy droga. Dobra, podjechałem pod chatę. Miłego dnia. U mnie jest, nie wiem jak u was, na minusie, śniegu kurde, po kostki. Chyba dzisiaj przekręcę na z powrotem zimowe opony. Pozdro, będzie lepiej. Hej!